Witam Państwa, dzień dobry Państwu. Jak zrzuty, to poroże. Jak poroże, to wyroby z poroża. No i chciałbym się pochwalić tu moimi wyrobami. Tak jak jest, nie ma zrzutów, nie ma sezonu na zrzuty. Tak, wziąłem się i wyrobiłem parę sztuk noży, zrobiłem. Taka pasja następna. O, i chciałem się Państwu pochwalić tą moją pasją. Tak to wyglądają moje noże. Z pokrowcami też szyję sam. Proszę, zaraz otworzę, jak one wyglądają. Pierwszy, o, proszę. Jeden. Drugi, tak. Tylko chciałem zaznaczyć, że to nie jest z mojego poroża, które, e, które sam znalazłem, bo e, trochę mi było ich żal ciąć, ale starałem się gdzieś na giełdach kupywać jakieś tam e, brzydkie okrawki, jakieś tam złamane i w ogóle. No i z tego e, zrobiłem. Ten na przykład jest, ten na przykład jest z poroża e, renifera. Śmiałem się, że to renifer Mikołaja, ale nie, chyba wszystkie miał. No i o takie o. Ten na przykład zrobiłem pierwszy, który znalazłem w tamtym roku. Tak, dwa lata temu złamańca na polu. No nic nie było z niego co zrobić. No to zrobiłem taki, taką sobie, no, taki nóż, nie wiem, myśliwski można powiedzieć. No i takie, taka moja kolekcja noży. O, proszę. No już część porozdawałem, nie? No ale tyle mi jeszcze zostało. Tak to wygląda. O. Proszę. Taka moja kolekcja noży. Mojej własnej roboty. Dziękuję za uwagę. To tyle ode mnie. Pozdrawiam.